Cześć, z tej strony Nikro. To jest kolejny odcinek z gry Don't Starve. Zobaczymy, co tam dzisiaj będziemy robić. Coś nam gotuje tam? Nic nie gotuje. A bo mamy jedzonko, aha, okej. Co mamy w skrzyneczce, bo już zapomniałem. Okej. Można już zebrać, już jeszcze nie można. Co możemy dzisiaj w tym odcinku porobić? Hmm. Może pozbieramy trochę kamienia, bo tą alchemiczną maszynę musimy zrobić, żeby wam pokazać. Albo, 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 ale nie, to też wymaga yy, kamienia. Chciałem zrobić chatkę świnki obok siebie, no ale to wymaga niestety kamienia. Jeszcze bym musiał zabić świnię, to dodatkowa praca. No, sobie weźmiemy jeszcze saplingi, gałązki. Mamy ich mało. Okej. sześćdziesiąt cztery chyba jeszcze nie będziemy sprzedawać jedzenia. Tutaj jeszcze nie ma kamienia na tej mapie. Tylko sobie przejdziemy na tą. Na tej mapie mało co byłem, więc nie wiem, jak tu wygląda teren. Ale zaraz się przekonamy. No jak na razie jest mm, teren, który mi się nie podoba. Teren takich bagien. I jak się zatrzymamy, to nas zaatakuje wielka macka. A tego byśmy nie chcieli. O, widzicie? Widzicie? Właśnie o tym mówiłem. No ale na szczęście tutaj już jest yy, normalny teren. Zaraz zobaczymy, musimy jakiegoś kamienia poszukać. Może coś się znajdzie. Tak przy okazji to jeszcze możemy bawoły znaleźć. Tam jest ten znowu nieprzyjazny teren. Teraz wiecie co, sobie zjemy tą potrawkę. Na mapie nic nie widać, żeby był jakiś kamień albo coś takiego. Dobra, sobie saplingi zbierzemy jeszcze po drodze. No i co? I tu jest koniec tego terenu, to jest taka mała wysepka, tylko jest na tym terenie. Nie no, ja pamiętam, że gdzieś tu powinny być świnki. Gdzie są te świnki? Może sobie przejdziemy tutaj bardziej. Żeby nasz... Żeby nas ta macka nie walła. Teraz dwie się aż pojawiły. Żeby nas dorwać.
No, to już próbowała wyjść. O, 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 prawie, prawie mnie walła. O Boże, ile tego jest? Co? Czy ja właśnie umarłem? Czy ja właśnie umarłem? Co? Jak mogłem umrzeć? Jakieś jaja to są. Nie, ja nie mogę umrzeć. Co to było? No co, no i co? Padliśmy, no. Bole przez moją głupotę, po co my tam w ogóle szliśmy, wiecie co? Sobie weźmiemy postać dziewczynki, też nią jeszcze nie graliśmy. Pokażę wam przynajmniej tą drugą postać. No ale no, co to by było? Poszedłem sobie tylko tam, no, nawet mi to nie trafiło. Dwa razy mnie walło i padłem. Co to ma być? No i musimy znowu wszystko z początku. Jezu. No ale za głupotę się płaci. A teraz przynajmniej wiemy, gdzie wszystko jest i już będzie o wiele spokojniej. Nie będziemy musieli tak latać po całej mapie. Więc się nie martwcie. Mm. Dobra. Pozbieramy tą trawę. Sobie zrobimy plecak od razu. No, borówki sobie weźmiemy. Toporek sobie zrobimy. No i zaczynamy wszystko od nowa. A już tak nam dobrze szło. No już nawet nie zaczynam z pająkami, mam ich dość. Dość mam tych pająków. No ale no, żeby umrzeć, no. No taki fail dosłownie, że nie wiem. My tam tylko świnek szukaliśmy, no. On głupi indyk. Nie lubię cię, chodź tu. Musimy się wyżyć nad czymś. Dobra, sobie aż zabiję królika. Dawaj mi go. No. Nawet zakryło ją to drzewo, widzicie? W ogóle on takie fajny dźwięk ma na tej postaci, takie ty, ty, jakby na flecie grała.
A tamten miał takie, taka trąbka jakby. Głos. To jest ciekawe. Tak w ogóle to tamten miał brodę i mogliśmy już mu zgolić, coś zrobić z niej. No ale niestety. Padł. Śmiercią tragiczną. Teraz czas na jego siostrę. Powiedzmy, że to jego siostra. I teraz ona próbuje przeżyć w tej dziczy. Zobaczymy, jak jej się to uda. On przeżył tylko siedem dni. Krótki był jego żywot. O, jest kamień. A więc jednak cały czas był tu kamień. Myślałem, że go tu nie było. Nawet... A nie, to jest to miejsce. Trochę dalej, znaczy niżej powinien być jeszcze trochę kamienia. Sobie zetniemy to. Sobie zbierzemy od razu ten kamień. Co będziemy na niego patrzeć. Nie no, ale żeby zginąć, no. No weźcie. Przecież no, nie powinno mi tam to walnąć. Nie wiem, dobra. Już tam więcej nie będziemy wchodzić, koniec. Ci z jednego kamienia są trzy kamyki. Chyba raczej z jednego wielkiego głazu są trzy kamyki. No jeszcze dają te flinty, ale to w zależności. Nie wiem, czy da się tego indyka upolować właśnie. Zastanawiam się to. Bo on jest od nas szybszy, jak do niego podejdziemy, to zaczyna uciekać. I nie wiem. No, udało się. Bo trochę skręciłem przez przypadek. Ale mamy mięcho. No, niżej jest jeszcze kamień. Kop, kop. W ogóle tak fajnie skacze, jak ten kamień kopie. O, a tutaj wypadło cztery już sztuki kamienia. Nie wiem, od czego to jest zależne. Czy to samo losowo może wylatuje. No i tu jest kolejny kamień, tu jest cała chmara królików. Strzelam, że ty jesteś od tej, wiedziałem. Ty będziesz od tej? Nie, ty od tej, o Boże, ile ich było. A ty będziesz od tamtej, bidoku. Niestety polegniesz. Chodź tu. Haha. Okej. Okay. Ten kamień bierzemy. Ile mamy? czternaście kamienia, to patrzcie. Już możemy zrobić wielkie ognisko. Gdzie sobie zrobimy? Znowu zrobimy w tym samym miejscu, co nie? A co, bo możemy. No, akurat jesteśmy obok tego miejsca. To my już sobie tutaj rozpalimy, żeby wiedzieć, gdzie byśmy mieli dojść. I sobie stąd pójdziemy kopać dalej rzeczy. Co? Ja myślałem, że tutaj dopiero przed chwilą było, była ta. A tutaj już? Tak późno? No weźcie. Nie żartujcie sobie ze mnie.
Ale mam w ogóle ona gały takie wielkie. Straszne takie. Mam jagódki. Mięsa mamy dużo. Sobie trawę pozbieramy. Dobra, już idziemy do ognicha. Nie, no ale kicha, no. Hmm, zginąłem. Lipa. Przynajmniej Science Machine będziemy mogli zrobić. Co my sobie zrobimy? Mm, trzy. Mm, to źle. W ogóle to parę sobie zrobimy. Czy sięgnie tutaj światło? Nie sięgło. Ale może nas nic nie zje. O dobra, już będzie nasz jadło. Tylko trzynaście może jeszcze damy. A, to jest maksymalne. Maksymalny poziom. O, tu jest drewno. Jest gdzieś tam jeszcze? Nie, się nie podświetla, więc chyba nie ma. Dobra. Weźmiemy sobie mięsko, upieczemy. Ile całe sobie weźmiemy, a co tam? Nie zepsuje się. No i okej. Weźmiemy sobie od razu sadzonki. Co my sobie zbudujemy? Włócznie. A co? Bo mogę. To sobie zrobię. Skrzynkę zrobimy. Gdzie jest skrzynka? Plecak zrobimy. Jak przy okazji jestem w tym okienku, to co? Okej, okay, jest skrzyneczka. I jest skrzynka, okej. Co jeszcze możemy zrobić? Mm, bido. Nic nie możemy zrobić. Sobie kapelusik zrobimy później. A co? Możemy. No ale lipnie tam zginąłem, no to było niepotrzebne w ogóle. A cóż, na tym polega ta gra, polega na przetrwaniu. Jeżeli zginiemy, musimy od początku. Dobra, idziemy. Nie wiem, czy tu jeszcze nie było drewna czasem na tej wysepce. Znaczy tego, kamienia, sorry. Czy nie było jeszcze trochę go? My sobie na wszelki wypadek pójdziemy zobaczyć, bo pamiętam, że jest to gdzieś w lesie, tam było troszeczkę kamienia, to akurat byłoby na maszynę, jeszcze byśmy musieli znaleźć złoto i byśmy mieli już maszynę wiedzy.
Bo jak na razie to... Czy starczy nam, czy by nam starczyło, czy nam, czy nam w ogóle maszyna wiedzy jest potrzebna na razie. No nie wiem, czy zrobić najpierw maszynę wiedzy, czy zrobić yy, tego. No, no, no to. Tą kuchnię jakąś tam. Taki garnek. Tam na górę powinien być kamień, pamiętam. Gdzieś tam powinien być. Chodź tu drewno. Mówiłem, musimy mieć przynajmniej stak w zapasie. Więc sobie zetniemy. Bo możemy. Marchewkę w ogóle sobie zbierzemy. I sobie zjemy. No. Choinkę teraz. Okej, tutaj teraz tą choinkę. Flinta sobie zbierzemy. Tutaj królik już się czai. No, królik. Nie będę gra-, gardził królikiem, wolę go bardziej od borówek, więc sobie go weźmiemy. Flinta jeszcze sobie pozbieramy. Też musi być zapas. W ogóle gałązek nie mamy. No ale tu jest już cztery gałązki, widzę. To akurat. W ogóle odcinek to teraz będziemy patrzyli, będę cały czas się patrzył, żeby to było na maksa. Nie może spaść o połowę, to tak, tak sobie powiedziałem i tak będzie. Nie spadnie o połowę. Będę go tak żywił, że nie, nie spadnie w ogóle. Bo jeszcze przez przypadek zapomnę i potem padniemy znowu. Już na pewno nie wejdziemy na tamto, chyba że w zbroi. Już nie mam zamiaru tam ginąć po raz kolejny. No gdzie jest ten kamień? Gdzieś to powinien być. Chodźcie gałązki. Chodźcie, te dwa drzewa sobie zetniemy jeszcze. No w ogóle szyszkę mamy w ekwipunku, co ona nam tu robi? Albo sobie... O, dobra, to też weźmiemy. Szyszki sobie też weźmiemy. Po co zrobimy? Bo je podpalimy. Tak, będziemy musieli podpalić. No, ścinaj to drzewo. W ogóle to drzewo tak się fajnie gibie, jak ona wali w nie.
Kwiatki. Po co mi kwiatki? Weź je wyrzuć. O, tutaj jest to miejsce. To gdzieś tu powinno być. Gdzieś tu powinno być. No, ale tu jest królik. Królik. Nie będziemy gardzić królikiem. Niestety, przepraszam cię, panie króliku, ale też muszę żyć. Też musiałem zabrać twoje mięso. Zabić cię. Okej. Wiem, że było to bez sensu, no ale już. O, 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 jest kamień. Wiedziałem, że tu gdzieś jesteś. Bum. I się zepsuł. No i lipa. I trzeba zrobić drugi. Jest. Mamy golda. Stać aż... Yy, stać nas już na maszynę wiedzy. I już musimy wracać do naszego obozu. Nie wiem, czy nawet zdążymy tam dojść. Chociaż powinniśmy spokojnie już dojść. Ale nie wiem. Nigdy nie wiadomo, jak będzie. O, w ogóle mamy stak już drewna. Sobie pójdziemy i schowamy je. Jeszcze sobie gałązkę zbierzemy. Bo widzę, że mamy jeszcze dużo czasu. Myślałem, że ten czas trochę szybciej płynie. A jesteśmy już w połowie drogi, to spokojnie powinniśmy dojść. Jeszcze nawet sobie po drodze zbierając trawę. Sobie zrobimy kapelutek. Nie wiem, co on daje, ale będziemy mieli kapelutek. Patrzcie, ile jeszcze zdążyliśmy rzeczy zebrać po drodze. Ile trawy. A, już jesteśmy blisko. To spokojnie zdążymy. No, już jesteśmy. Poszło gładko. Okej, mamy pięć tego, tego, tego. To sobie zrobimy Science Machine. Oj, nie mamy drewna, patrzcie, było drewno i nie ma. W ogóle mamy dziewięć berriesów. Sobie ugotujemy.
Boże, ile tego, tego jest. Sobie zasadzimy sobie te drzewka. I teraz pójdziecie na spalenie. Ale to później, bo jeszcze nie mamy kamienia, to sobie będziecie rosły. Yy, o, prawie nam spadł poziom zdrowia poniżej połowy, żeby nie zapomnieć. No Boże, co ja wszedłem, tutaj jest. Co, będziemy mieli kapelutek. Patrzcie, jaki kapelusz. Haha. Mamy kapelusz. Teraz wyglądamy jak farmer z toporem. No, farmer z toporem. Z wielkimi gałami i z podpuchniętym okiem. Ale cóż. Co mamy w ogóle w tej skrzynce? Mamy tylko to. Bido. Bida, powiadam wam. W ogóle marchewkę sobie smażymy. Może wsadzimy sobie tutaj nasionka, żeby był przynajmniej zapas tych trzech. Na późniejsze chwile sobie to postawimy bliżej. A to co wymaga? A, osiem drewna to wymaga, że aż. Mm. Ciekawe. <clears throat> Można sobie śpiwór zrobić, ale też sensu tu nie ma za bardzo. Wiecie co, sobie berriesy zostawimy, bo one dają nam po trzy punkty zdrowia, to je zostawimy. No, no i okej, będziemy już kończyć, bo trochę czasu straciliśmy też na, tam, na tamtej jeszcze postaci. No cóż, no to wszystko. To widzimy się dopiero w następnym odcinku. Trzymajcie się, następnego odcinka, cześć.